Rafał Wilk, który nie ukończył czwartego wyścigu, zmuszony jest popychać motocykl w kierunku parku maszyn. Tymczasem na naszych ekranach były gorzowianin Mirosław Daniszewski okrywający swój motocykl przed kolejnymi startami. W wyścigu piątym goście sięgają do rezerwy i za Mirosława Daniszewskiego stawiają zawodnika zagranicznego Zoltana Adorjana. Tak więc skład uczestników wyścigu piątego wygląda następująco. W kasku białym Georgi Petranow, w niebieskim Jarosław Łukaszewski, w żółtym Zoltan Adorjan i w czerwonym Piotr Paluch. Petranow, Łukaszewski, Adorjan, Paluch. Dynamiczny start Węgra Zoltana Adorjana, a za jego plecami walka między Petranowem a Paluchem, z której zwycięsko wychodzi zawodnik Stali Gorzów Piotr Paluch. Tak więc w wyścigu piątym na prowadzeniu jest Zoltan Adorjan, Stal Rzeszów, na drugim miejscu Piotr Paluch, Stal Gorzów, na trzecim w tej chwili także gorzowianin Jarosław Łukaszewski. Natomiast Georgi Petranow wywrócił się, co stało się poza kadrem naszej kamery. Niezagrożenie prowadzi Zoltan Adorjan. Powiększą znacznie przewagę nad gorzowskimi żużlowcami. Na drugim miejscu jest wspomniany Piotr Paluch, na trzecim Jarosław Łukaszewski. Tak więc w tym biegu prawdopodobnie nie zajdą już żadne poważniejsze zmiany. Zanosi się na rezultat remisowy i tak też się stało. 3-3 w wyścigu piątym. Zwycięzca tego wyścigu Zoltan Adorjan, Stal Rzeszów, przywozi do mety czas 65,63 sekundy. Drugim jest Paluch, trzecim Łukaszewski. Po pięciu wyścigach Stal Gorzów prowadzi ze Stalą Rzeszów 18-12. A na tor wyjeżdżają już uczestnicy wyścigu szóstego. To jest Piotr Świst w kasku czerwonym, w żółtym Jan Krzystyniak, w niebieskim Mariusz Staszewski i w białym Maciej Kuciapa. Jest to zawodnik rezerwowy wstawiony za Rafała Wilka. Świst, Krzystyniak, Staszewski i Kuciapa. Świst i Krzystyniak walczą ramię w ramię, zwycięsko jednak z tej walki wychodzi Jan Krzystyniak. On prowadzi, pierwszy jest Krzystyniak, natomiast na drugie miejsce awansuje Mariusz Staszewski. Staszewski przed Świstem. Świst atakuje po wewnętrznej. Staszewski schodzi na zewnętrzną część toru i oddaje drugą lokatę swojemu koledze Piotrowi Świstowi. Tak więc prowadzi w dalszym ciągu Jan Krzystyniak, drugi jest Piotr Świst, trzeci Mariusz Staszewski, a na czwartym miejscu młodzieżowiec z Rzeszowa Maciej Kuciapa.
Jan Krzystyniak pewnie prowadzi swój motocykl. Za nim o jakieś 15 metrów z tyłu Piotr Świst z gorzowskiej Stali, a na trzecim miejscu kolejny zawodnik gorzowski Mariusz Staszewski. Na naszych ekranach Piotr Świst chyba już nie da rady dogonić Jana Krzystyniaka z rzeszowskiej Stali. Tak, ten wyścig zakończy się wynikiem remisowym. W wyścigu szóstym zwycięża Jan Krzystyniak przed Piotrem Świstem i Mariuszem Staszewskim. Młody zawodnik z Rzeszowa Maciej Kuciapa przyjeżdża na czwartej pozycji. W wyścigu szóstym Jan Krzystyniak uzyskał czas 66,31 sekundy. Po sześciu wyścigach Stal Gorzów prowadzi ze Stalą Rzeszów 21-15. Przed nami wyścig siódmy.
I białym Zoltan Adorjan.
Na starcie wyścigu siódmego już stoją w kasku czerwonym Piotr Paluch, w niebieskim Janusz Stachyra, w kasku żółtym w kasku niebieskim za Łukaszewskiego Ryszard Franczyszyn, a w kasku białym za Winiarza Zoltan Adorjan.
Rękawiczkę kasku, taki jest rezultat po sześciu wyścigach.
Paluch, Stachyra, Franczyszyn i Adorjan. Niezły start, bardzo dobry start Ryszarda Franczyszyna, on prowadzi, ale atakiem po zewnętrznej na prowadzenie, na czoło wysuwa się zawodnik węgierski Zoltan Adorjan. A tymczasem o trzecie miejsce trwa walka pomiędzy Piotrem Paluchem i zawodnikiem jadącym w kasku żółtym, to jest Januszem Stachyrą. Paluch atakuje po zewnętrznej tuż przy bandzie, Stachyra jednak nie daje się wyprzedzić. Kolejny atak Palucha po zewnętrznej. W tej chwili oglądamy walkę o trzecie miejsce, ponieważ z przodu sytuacja nie zmienia się. I tym pięknym atakiem Piotr Paluch wychodzi na trzecią pozycję, a daleko z przodu, jakieś 30 metrów, prowadzi Zoltan Adorjan. Stal Rzeszów, za nim jest zawodnik gorzowski Ryszard Franczyszyn na trzecie miejsce. Na trzecim miejscu jedzie także gorzowianin Piotr Paluch, a na czwartym kolejny zawodnik z Rzeszowa, to jest Janusz Stachyra. I w takiej kolejności żużlowcy przejeżdżają linię mety w wyścigu siódmym. Zwycięzca wyścigu siódmego Zoltan Adorjan uzyskuje czas 66,47 sekundy.
Wyścig żółty zalimitował świetną jazdą Zoltan Adorjan, Stal Rzeszów, 10 do niego.
Jest to kolejny remisowy wyścig i po siedmiu biegach stan meczu 24-18 dla Stali Gorzów.
Po raz pierwszy w dzisiejszych zawodach pojawił się na starcie Ryszard Franczyszyn, to bardzo dobrze, zdobył 2 punkty. O trzecie miejsce trwał wspaniały pojedynek między Piotrem Paluchem i Januszem Stachyrą. Z tego pojedynku zwycięsko wyszedł Piotr Paluch.
Wyścig ósmy. W wyścigu tym zmierzą się w kasku żółtym Jan Krzystyniak, który pojedzie za Mirosława Daniszewskiego, w kasku niebieskim Mariusz Staszewski, w kasku białym Georgi Petranow i w kasku czerwonym Piotr Świst.
Dwóch Laserze czekają na biały Georgi Petranow i czerwony Piotr Świst.
Powtarzam skład uczestników wyścigu ósmego. W kasku żółtym Krzystyniak, w niebieskim Staszewski, w białym Petranow i w czerwonym Świst. Ponownie doskonały start Jana Krzystyniaka. Krzystyniak prowadzi, za nim jest Petranow, tak więc czyżby zanosiło się na 5-1, dopiero trzeci Piotr Świst, a czwarty Mariusz Staszewski. Świst atakiem po wewnętrznej próbuje wyprzedzić Petranowa. Tak, w tej chwili przy wejściu w pierwszy łuk drugiego okrążenia Świst już jest drugi, a na pierwszym miejscu Jan Krzystyniak. Za nim wspomniany Świst, zawodnik reprezentujący Stal Gorzów. Na trzecim miejscu Georgi Petranow, atakowany w tej chwili przez Mariusza Staszewskiego, kolejnego zawodnika Stali Gorzów. W tej chwili rzuciło nieco motocyklem młodego Mariusza Staszewskiego, jednak utrzymał on się na torze i w dalszym ciągu kontynuuje jazdę, a tymczasem ze sporą przewagą prowadzi Jan Krzystyniak, Stal Rzeszów. Na drugim miejscu jest Piotr Świst, na trzecim Georgi Petranow, do którego coraz bardziej zbliża się Mariusz Staszewski. Niezagrożenie prowadzi Jan Krzystyniak z rzeszowskiej Stali, a tymczasem Staszewski przewrócił się. Na szczęście jest to chyba niegroźny upadek. Zawodnik ten wstał,
Niestety no upadek, ale nie akcent, nic się Mariuszowi nie stało.
a tymczasem zawodnicy ukończyli już ósmy wyścig we wspomnianej wyżej kolejności.
Oba Szybciutko podjęcie taktyczne kierownictwa Stali Rzeszów powiodło się, bowiem łąka
To jest zwyciężył Krzystyniak przed Świstem, trzecim Petranow. Staszewski wyścigu tego nie ukończył. Przed nami wyścig dziewiąty. Przed linią startu ustawili się w kasku białym Maciej Kuciapa, w kasku czerwonym Marek Hućko, Stal Gorzów w kasku żółtym Jan Krzystyniak, Stal Rzeszów w kasku niebieskim Robert Flis, Stal Gorzów. Kuciapa, Hućko, Krzystyniak, Flis. Jan Krzystyniak ma chyba patent na udane starty na gorzowskim torze. Krzystyniak prowadzi, na kole siedzi mu Robert Flis z gorzowskiej Stali. Na trzecim miejscu Maciej Kuciapa, ale w tej chwili wspaniałym atakiem po zewnętrznej mija naraz dwóch zawodników Marek Hućko. Marek Hućko wspaniałym, pięknym atakiem po zewnętrznej wychodzi z czwartej na drugą pozycję. A tymczasem prowadzi zawodnik rzeszowskiej Stali Jan Krzystyniak. Marek Hućko coraz bardziej zbliża się do prowadzącego Jana Krzystyniaka. Kolejny atak Marka Hućki po zewnętrznej. Krzystyniak spycha go na zewnętrzną część toru. Marek Hućko przechodzi na wewnętrzną i kolejny atak od zewnętrznej.
W tej chwili Marek Hućko został przyciśnięty do bandy przez Jana Krzystyniaka. Jest to niezbyt sportowe zachowanie tego zawodnika. I kolejny raz Hućko przyciśnięty do bandy. I tak kończy się wyścig dziewiąty, w którym zwycięża niezbyt sportowo jadący Jan Krzystyniak, drugi jest Marek Hućko, trzeci Robert Flis i czwarty Maciej Kuciapa.
Drugie miejsce i 2 punkty Marek Hućko, trzecie miejsce i 1 punkt Robert Flis, na czwarte miejsce bez punktu Maciej Kuciapa.
Po wyścigu dziewiątym, w którym Jan Krzystyniak uzyskał czas 67,6 sekundy, sędzia zawodów udziela ostrzeżenia zawodnikowi Stali Rzeszów Janowi Krzystyniakowi za stworzenie niebezpiecznej sytuacji na torze.
Tak więc w wyścigu remis Hubert Stek 20.